Halloween, Halloween. Może to święto w Polsce nie jest jeszcze tak popularne jak w Stanach Zjednoczonych, aczkolwiek co roku entuzjastów tego oto święta możemy zobaczyć coraz więcej. Dzięki temu powstają właśnie takie imprezy jak ta dzisiaj. Widzimy się w Mysłowicach. Zlot Halloween. Pokażemy Wam fajne fury właśnie teraz. My, drodzy widzowie, postawiliśmy na prostotę. Nie szliśmy w jakieś niekonwencjonalne pomysły przebrania, a stwierdziliśmy, że każdy z nas kiedyś chciał być Spidermanem, a u nas pająki zawitały na dobre. Jak sami możecie zobaczyć, dużo pajęczyn, wielki pająk, czapka i dynia z tyłu. Ale taki fajny szczególik mamy w wydechu, do którego właśnie teraz sobie przejdziemy. Jak możecie widzieć, dużo sztucznej krwi zostało użyte. Mam nadzieję, że zmyje mi się z lakieru. I nasz jeden kolega troszkę zabłądził i się tam gdzieś do środka schował. Genek, wyłaź! O nie! Genka nie ma! Gdzie jest Genek? Pierwsze, co się rzuca w oczy, fioletowa bawarka, wtura się z tego, co możemy zobaczyć. No, siedzi nisko. Impreza, widzowie, impreza. Ale zlot to przecież nie tylko i wyłącznie samochody. Są też oczywiście konkurencje. My na przykład weźmiemy teraz udział w konkurencji trzymania felgi na czas. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni. I chodź tutaj, kolego, na chwilkę.
Witam, witam.
Siema, kaczka. To jest mój jeden z lepszych przyjaciół. Powiedz, piszesz się na taki zakład, kto z nas wytrzyma dłużej? Czyli się zgadza. 5 dyszek?
Dobra, let's go.
To 5 dyszek.
Let's go, let's go.
Kto wytrzyma dłużej, otrzymuje 5 dyszek od przeciwnika. Lecimy więc.
Jestem na teściu. Jestem na teściu.
Raz, dwa, trzy.
Ale ty na jednej nodze miałeś stać. Żartuję. Jak masz na imię, co robi? Jakub Gołębiarz. Jakub Gołębiorz, brawo! Dajesz, Jakub, startujemy. Gołębiorz idzie po rekord. Proste ręce. Minuta 8 dla Gołębiorza, brawo!
Koleżanko, jak masz na imię?
Amelia, uczy się i pracuje.
Proszę bardzo, dawaj.
Startujemy, gotowa? Start! Brawo! 36 sekund, brawo!
Dominik, uczę się.
Dominik kolejny się uczy, robimy klasę.
Dobra widzowie, trzymajcie kciuki za Dominika.
Zaczynamy. Raz, dwa, trzy.
Musi przegrać nasz zakład. Trzymaj mocno.
Podaj buźka.
Jest sichor na lewej ręce.
No obciążę, w chuj. Podaj buźka.
Trzeba się dotlenić, proszę bardzo.
No właśnie, no. Ciężko jest.
Kujesz teścia, przyznaj się.
No. Czekaj. O kurwa.
Ręce proste, będziemy pilnować.
Ale ja mam słaby chwyt. No patrz na mój chwyt. No patrz.
Musisz plecy robić, no jutro siłka wlatuje.
Ja... Czekaj.
Ręce proste.
Nie wygnę tego bardziej. Czekaj.
Bo kij pokopie, wiesz?
Nie ma chuj.
Ile mamy?
Dobra.
42 sekundy.
42?
Jak masz na imię, co robisz? Adrian. Startujemy. Hop. Niżej ręce.
53, tak? 20.
Kolego, ty trzymasz taki duży miecz. Ja jestem ciekaw, ile byś przetrzymał tą felgę.
No niestety widzowie, nie udało mi się dostać do dźwigania felgi. Może w innej konkurencji pójdzie lepiej, może tym razem z kolejki mnie nie wyrzucą. Zobaczymy, jak będzie. Przynajmniej tutaj Dominik ustanowił 42 sekundy, więc jakiś tam honor w naszej ekipie jeszcze jest zatrzymany.
Więcej o swoim samochodzie.
To nie mam go za długo tak naprawdę, bo zaledwie półtorej miesiąca, tak więc powiem ci tylko tyle, że jest to zrobiony trochę wydech, trzycalowy i nic poza tym, ale podejrzewam, że to głośniejszy.
Jaki silnik?
3,7 litra V6.
V6 czy 7 litra. Dobra. W tym Peugeocie coś zaskoczysz nas czy nie?
Nie no, tak za bardzo nie zaskoczę, 1,4, no nie?
Diesel.
Nie, benzyna, benzyna.
Dobra, powiem tak. Nieraz się przejechaliśmy na tych pojemnościach silnika. Pamiętamy ostatniego spota, jak Punto stało tutaj ile? Z 8-10 kolejek i wygrywało. Także myślę, że damy szansę najpierw Peugeotowi. Daj mu!
Tutaj kolega pomaga z popsami. Coś tam pyrkło, dobra, dobra. To dawaj teraz tym Mustangiem. Przypomnę tylko, że to wy decydujecie, który tutaj zostaje, a który jedzie dalej. Także jak oceniacie Mustanga? Nie? Dobra. To przypomnijmy tego Peugeota. Daj mu jeszcze raz. On się tu kręci do czerwonego. Do czerwonego się kręci, nie? Temperatura silnika cały czas wzrasta. Dobra, jaka decyzja? Peugeot! Mustang! Kolego, dziękujemy. O, tu trochę American Dream. Jaki silnik, jaki rocznik, skąd pomysł na taki samochód?
Kupiłem od sąsiada pod blokiem, na Allegro był. 1.2 EcoBoost.
Dobra, zamykam ci drzwi i pokaż, co potrafisz. Kurwa, pluje mi na twarz czymś, ty! Ropa czy benzyna? Dobra, przypomnij tego Peugeota! Tu coś zaczęło stukać, to jest panewka czy kolega z tyłu? Kolega, dobra. To jest za tym Amerykanem. O, to kurwa, sami patrioci, proszę. To jest za Peugeotem! Amerykan mówi bye bye. O, tutaj mówię, o, tu musimy zrobić zdjęcie. Tu jest jakaś, co to jest, sroka? Sirocco, proszę państwa. Najpierw zapytamy właściciela. Jak masz na imię? Romek, Romek. Dobra, a powiedz mi tak, jaki silnik w samochodzie?
To jest 2.0 TFSI. Jest to furka, marzenie wygrana w programie Isamu. Stokowo miała 200 koni, jest zrobiona na 380, no i cały wydech.
Dobra, to pokaż. Kto chce sobie odpalić fajkę, może tutaj od razu, bo widzę, że tutaj coś tu się świeci. Dobra, Peugeot? Dobra, i Sirocco?
Dobra, i Peugeot? A tu się dupa podniosła. O. Dobra, to jest za Scirocco. O, tu kolega z Peugeota musi wziąć chyba kredyt, żeby więcej dopłacić. Kto jest za Peugeotem? No, taki ciężki wybór. To daj jeszcze raz temu Scirocco. Dobra, i Peugeot? Peugeot od razu, od razu. Tylko pójdź sprzęgło. Scirocco! Peugeot! Jak myślisz? Dobra, gracie w kamień papier. Dawaj, wysiadaj, ziomek, dawaj, wysiadaj. Dobra, gramy, gramy. 3, 4. Do trzech, do trzech, do trzech. Wygrał Peugeot 1-0. Dawaj, gramy. 3, 4. 2-0 dla Peugeota. 3, 4. O, remis. 3. O, 2, 1. 3, 4. 3, 1. Peugeot zostaje. Dobra.
Może w innej konkurencji pójdzie lepiej, może tym razem z kolejki mnie nie wyrzucą.
Dawaj temu Subaru. Jaki to jest model Subaru?
Impreza.
To jest kurwa dzięki tobie impreza, ziomek, no. Dawaj temu Peugeotowi! Jutro idziesz do roboty, to zarobisz na nowe paliwo. Dobra, kto jest za Subaru? Kto jest za Peugeotem? Dobra, ziomek. Zrób se śniadanie na jutro, leć. Na razie, dzięki! Długo przetrwałeś. Brawo dla tego ziomka! Wcześniej go nie widziałem. O proszę. Czerwony. Chyba szybszy, co? A co tu jest?
1.6.
1.6, no. To pokaż tą audiczkę. No, nie ma co tu dużo gadać. Dawaj, teraz! Taki kurwa kolega, nie powiem się, nie? To daj Subaru. Jesteś przyjemniejszy. Subaru! Audi! Subaru! Do widzenia! Ty! A dawaj tymi światełkami tego typu, no. Uj. Co tu jest?
2.0.
Ale jaki samochód?
Mitsubishi Lancer.
No to mam nadzieję, że ten czek się od czegoś świeci. Pokaż.
Dawaj! No! Z minuty na minutę jeszcze lepiej, teraz zaczął strzelać. Mitsubishi? Skoda? Mitsubishi? Skoda. Skoda musi jechać. Dzięki kolego, długo z nami byłeś. Trzymaj się, powodzonka. Jo, tu jest, zobacz. Tu byś... O, proszę, jedzie gabaryt, proszę zrobić miejsce. Gabaryt 4,5 metra szerokości, proszę zrobić miejsce. I golf. Gabaryt? Jedzie dalej, proszę, nie zatrzymuj się kolego, bo ci się czas pracy skończy. Mamy Mustanga, coś na odmianę. Gabrysia, dawaj. Golf. Mustang. Kto jest za Mustangiem? No trochę głośno. Kto jest za Golfem? Chyba Golf zostaje, co? Co o tym mówicie? No i zajebiście. Kolego. Kurwa, strasznie wyglądasz, boję się ciebie, jedź dalej.
Więc witamy serdecznie jednego z organizatorów. Możesz się przedstawić.
Witam, Mateusz, miło mi.
Cześć. Jak sami widzicie, zlot już powoli dobiega końca, dlatego udało nam się go tutaj zaprosić. Powiedz nam, jak to wygląda logistycznie? Było dużo problemów z przygotowaniem?
Logistycznie myślę, że na pewno bardzo ułatwia nam fakt, że jest to miejsce legalnie załatwione, które nam bardzo pomaga w negocjacjach, nie da się ukryć, z policją, która jest tutaj organem decydującym.
No tak. Byliśmy jakiś czas temu na zlocie w Bytomiu i tam było dużo problemów, dużo dowodów rejestracyjnych było zabranych. Całe szczęście nam się upiekło.
Tak, no to macie szczęście. No tutaj udało nam się załatwić właśnie, że dzisiaj jest spokój i myślę, że logistycznie no warto jednak poprosić o te zgody i tak dalej, żeby...
Skąd w ogóle pomysł tak naprawdę na zloty? Organizowaliście wcześniej, czy to
Pomysł od lat rodził się, w sumie odkąd zdałem prawo jazdy jeździłem już po zlotach i wiesz, gdzieś tam jest zajawka, mam...
jest to piękna zajawka, piękne hobby, dużo fajnych fur, zresztą jak sami możemy zobaczyć.
Dokładnie.
Był jakiś faworyt? Czy jednak Golfik pokazał, co potrafi?
Faworyt, golfik, zależy o co pytasz, wydech, no to zwycięzca wygrał, nie?
To trzeba przyznać, no Golfik stawiam powyżej 130 decybeli, to myślę, że tam lekko było.
No, myślę, że w tych granicach oscylował.
A przebrania? Coś ci się rzuciło w oczy?
Przebrania, wygrał tutaj kolega z Hondy,
O, za chwilkę wam ją pokażemy.
który bardzo ładnie, ale już kolega się sprząta, widzę, także zobaczycie u nas na relacji będzie Cony, także myślę, że warto zaglądać.
O, możesz od razu też podać Instagrama, gdzie możemy wpadać.
Jest tutaj Instagram Killing Night, tam też będą informacje. Nie zapowiedzieliśmy dzisiaj tak bardzo, ale będziemy robić motopasterkę w Katowicach na trzech stawach. Także już
O, to już możemy się tutaj zaoferować, że na pewno wpadniemy.
możecie się... Zapraszamy. Mile widziani.
Super, nie zajmuję więcej czasu. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję i powodzenia. Widzimy się na następnym spocie.
Widzimy się na motopasterce.
Zapraszamy. Dokładnie. Trzy stawy Katowice.
<laughs> Dobra, siemanko.